O gówno, znowu idziemy tutaj. Słuchajcie, nie sądziłem, że tak szybko będziemy się widzieć w Wiktorii dwójce, ponieważ minęło zaledwie kilka lat rozgrywki pomiędzy poprzednim odcinkiem. Liczyłem, że sobie jeszcze chwilkę pogram, zanim coś się odjebie, a odjebało się USA, które postanowiło mi wypowiedzieć wojnę. Mają sojusz z... Kurde, Kolumbią i co? Pewnie w dupę mnie zdradziła. Znowu, kurde bele, no. Mamy tak, mamy 18 tutaj brygad. Oni mają 26 brygad. O pierdolę. 26 brygad. Nieładnie, odbili się znowu. Co oni chcą w tej wojnie w ogóle? Acquire Colorado. Czyli to gówno, co my skolonizowaliśmy. Ale nie widzi mi się oddawanie wam Colorado. Nie mam dzisiaj humoru na oddawanie wam Colorado. USCA posiada 0 brygad, to dobrze. Kolumbia posiada jedną brygadę. Południe zostawię na razie niekryte. Między odcinkami, dobra, co się wydarzyło między odcinkami, zanim przejdziemy do akcji? Między odcinkami, chyba się nie przywitałem w ogóle, cześć, cześć, tu Repus, to Wiktoria, Elo. W Hondurasie był bunt, który krwawo stłumiłem. Dzięki naszemu jednemu okrętowi transportowemu poprzerzucałem oddziały do jedynej wolnej prowincji, w której buntu nie było. I udało się w ten sposób szybko przerzucić armię, żeby się nimi zająć. Technologicznie troszkę poszedłem do przodu, zbadałem te research pointy na plus 50%. Te rzeczy sobie pobadałem pierwszą do końca, pierwszy rząd w industry. Tax efficiency to już na początku pierwszego odcinka poszedłem. No i tutaj jesteśmy tak rozbudowani. 6 technologii militarnych, tyle w sumie co USA mamy. I ekonomicznie poszliśmy całkiem, całkiem dobrze. Ale musimy niestety troszkę nadszarpnąć naszą ekonomię, żeby pójść w mobilizację ludzi. Niestety edukacja w tym momencie znowu ucierpi, ale nie chcę defense spending tutaj, żeby ucierpiało w tym momencie. Dlatego zrobimy to tak i będziemy mogli dosyć dużo zmobilizować oddziałów. Mamy 18 brygad. Postarałem się regularnie mieć dobrą armię. Może niekoniecznie cały czas ich dobrze opłacać, ale mieć dobrą armię. Mobilizacją są takie problemy, że ta mobilizacja pojawia się powiedzmy w losowych miejscach w kraju. No i niestety pojedynczo. Że pojedynczymi tutaj oddziałami, przez to jak mi się tutaj pojawi, a ja nie zauważę, to USA mi to ściśnie niestety. Na szczęście USA również nie było zbytnio przygotowane do tej wojny, na to wygląda. Przez co mamy czas się zebrać i rzeczywiście sami się przygotować do walki kompletnej. No będę od USA starać się wymóc cokolwiek w tej wojnie, a nie tylko oczywiście oddać im prowincję, bo Biorę to pod uwagę, ale zrobię wszystko, żeby stanąć im na drodze oczywiście. Nie po to tak się męczyłem, żeby nie użyć brzydszego słowa w pierwszej wojnie, by teraz jak jakiś frajer oddać im po prostu to, co chcą. O kurde, dobra, zebrali troszkę ludzi. To się zatrzymajmy może tak w sumie. Mają tutaj 15 tysięcy, 39 tysięcy, 30 tysięcy. Jak dojdzie do walki, to może być rzeczywiście poważna bitwa. Ja bym jeszcze coś tutaj... Organizację armii na przykład zwiększył w tym momencie. A to jest bardzo istotne akurat, istotna rzecz, jeżeli chodzi o jakość oddziałów. I obserwujmy na razie, co robią te Amerykańcy. Pierwszą prowincję im zajęliśmy, ale oni tutaj również działają ostro, dlatego trzeba non-stop się przesuwać. Ja też cały czas zerkam tutaj, czy żaden kolejny oddział zmobilizowany mi się nie pojawił, bo każdy jest istotny. 19 january, dobra, oni będą trochę później, bo jakby tylko naszły na siebie oddziały, to w tym momencie z atrycji bym stracił wojsko. O, USCA ogólnie się nie dołączyło do wojny, dopiero teraz zauważyłem. Mimo że oni mieli chyba z nimi sojusz. Nie, Liberia, sorry, z Liberią mieli sojusz, a nie z USCA. A, jak tutaj to wygląda? No kurde, oni są w zbyt dużym staku w okolicy, jednym się trzymają. Tutaj do Las Cruces próbują się udać. Jakie tam limity wojska? 30, 40. No to zróbmy tak, że jedno tutaj. A tutaj możemy 13 tysięcy, czyli możemy 12 tak na serio. To podeślimy na razie, żeby pod limit stali. Fajnie, bo jakby oni podeszli do nas się bić. Na razie stoimy tutaj max stakami. Nie widzę, żeby coś jeszcze mi się zmobilizowało. Ale co gorsza, nie widzę, gdzie jest reszta ich armii. Przecież 30 koła mają tutaj. Idą na południe. W sumie zamiast clergymenów zróbmy sobie, żeby soldiery teraz się robiły. No bo robiłem tutaj clergymenów. Ogólnie warto mieć około 3% clergymenów, jak pamiętam. Żeby dobrze literacy się rozrastało. No teraz skoro nie wydaje nic w edukację, no to nic się nie rozrasta. Kurde, a tu jest problem. Ach, to nie jest prowincja. Myślałem, że ona graniczy z tą prowincją śmieszną tutaj. A 17 marca musi przyjść po tej armii. Fuck, i oni do Albuquerque teraz idą. No to chujnia. Dobra, to ja też mamy tutaj przegrupowanie wojska. Dwa razy staki po 36 mamy. I oni pragną mnie zaatakować, to my od razu reagujemy wsparciem. I proszę, to musi być ważna bitwa, którą musimy wygrać. El Paso będą 18 kwietnia. What? Zostałem zrickrollowany właśnie w tym momencie.
Ale dobra, ja ich dopadłem. Żadnych bonusów za okopanie się nie mają. Udało się zwyciężyć. Czy to będzie początek naszych wiktorii tutaj? Hehe. Do San Antonio idą. To pójdziemy całą armią, bo oni już tutaj stoją jakimiś chyba zmobilizowaną armią. Ta ich armia się wycofała. Ale jeżeli byśmy szybko poradzili sobie z nimi, to może byśmy zdołali jeszcze ich jakoś dorwać. W sensie oni tak, oni się wycofują. 15, czy ich... Tak, przestraszyliśmy ich, dobra, zajebiście. Bo idą do Austina teraz, więc i zarówno ich uszkodzoną armię, jak i mobilizowanych ludzi dorwaliśmy w ten sposób. I to jest kolejne zwycięstwo. I oni do Houston teraz. Musimy zaryzykować idąc całą armią, bo tutaj co prawda oni mi jeszcze 60 koła robią niestety masakrę na tych prowincjach. No ale trzeba po kolei im staki zacząć niszczyć. No nie uciekajcie tutaj w głąb tego, ja pierdzielę. Hot Springs jedno, Okmulgę drugie. No to podział wtedy. Gdzie idzie większa armia? Do Okmulgę. Więc do Hot Springs pójdzie 18 koła. Oni muszą być zmiażdżeni niestety już kompletnie. No dajcie, do zera ich rozwalcie, kuźwa. Dobra, stack wipe siadł. W wojnie jest 6% na ich korzyść niestety. 25 brygad mają. No duży minus tego, co się ogólnie dzieje, to to, że oni się szybciej przejmują prowincję, niż ja jestem w stanie się jakoś sensownie przemieścić. Ach, musimy to zaatakować. 17 grudnia, 20 grudnia, więc odczekamy 3 dni tutaj do 9 grudnia. Dobra. Więc w takim razie tutaj powinien teraz jednego dnia siąść, a tak? Goście się kurna 19 wycofają. Więc żeby nie zmienili zdania ostatniego dnia, dobra. I teraz tak, bo oni idą do tutaj, będą za 10 dni. Fuck. A oni będą 26. Ej, złapią ich, zajebiście. Tylko zaatakujemy niestety troszkę pojedynczo. A to będzie lepsze niż później łapanie ich w górach albo gonienie po kraju. No 1 na 1 na razie dają radę. Teraz mamy 2 na 1 i są montowani, organizacja im siada. No mówię, musimy im staki pojedynczo poniszczyć i w ten sposób jedynie możemy wygrać to. Okej, straty mają 5 do 1 praktycznie, czy z naszą korzyść. Wycofują się do Hermoliso.
Wiesz co? Mniejszym stackiem zostanę. Pogonię ich większym stackiem. A mniejszy niech mi odbija prowincję, bo musimy też procenty w tej wojnie narobić. Oni mają już 10%. Wow, Wielka Brytania, co tutaj zajęła? Sewillę sobie. To już oni nawet Gibraltar się tylko nie bawią. Sevilla. To jest ich cel. Słuchajcie, mamy minus 12 z nimi. Zaraz zobaczę, co jeszcze możemy im tutaj zrobić. Jakiego dyplomatycznego handjoba, żeby sojusz zawiązać z Brytyjczykami. Ten stack amerykański został już zajechany. Świetnie, więc... O kurna! Ale tutaj idą jeszcze trzecim stackiem, który mieli. A tutaj Katalonia też Hiszpanię stracili. Oho, biedna Hiszpania. Ale dobra, co ta Wielka Brytania? Distance, too many alliances, Army strength, Navy strength. Ale kto niby? Że wy macie zbyt dużo alliances, czy że ja mam zbyt dużo alliances? No ja nie mam alliances akurat żadnego tutaj. Więc liczę, że się dogadamy w końcu. Bo też będzie problem, jeżeli wskoczymy na Great Powera, na miejsce ósme, co aż tak daleko nie mamy w sumie, to w tym momencie będzie problem z tym, że oni mogą mieć sojusz z jakimś wielkim Great Powerem. Wielkim Great Powerem, jeden chuj na to wychodzi. Ale chodzi o to, że nie możemy mieć dwóch... Great Power nie może mieć sojuszu z dwoma Great Powerami. Dlatego musimy to zrobić, ten sojusz, dopóki jesteśmy w stanie. Tutaj musimy zacząć gonić tych Amerykańców. I tą większą armię wypadałoby od razu im ścisnąć. Oni tam do 4 Aprila i idą odbijać tamtą prowincję. No wy podejdźcie do Laredo, a my z El Paso spróbujemy tutaj doskoczyć. 2 maj, no kurde, no nie, no musisz poczekać z tym El Paso. Okej, Army Organization akurat nam skoczyło. A czy jest coś super istotnego w tym momencie jeszcze? No tam możemy pójść dalej w armię. Nie ma co iść w to, bo te 10 tysięcy punktów to wymaga 6 tysięcy z hakiem. Medycynę pójdźmy. Medycyna się przyda nawet podczas wojny. Dobra, El Paso zajęte. Chodźcie tutaj i wy będziecie 21 maja, wy będziecie 17 maja. Więc 4 dni trzeba jeszcze jeden. Nawet dzień nie minął. Dobra. I teraz powinniśmy w San Antonio się spotkać jednego dnia. Skoordynowany atak w Amerykańców. I teraz chyba cut down to size będę brać. Żadnego humiliation, tylko cut down to size ostro. Dobra, oni się cofają. A do Austinu idą? Tak, do Austinu, więc wszystkimi oddziałami do Austinu w tym momencie. Żeby dorwać śmietników. I później będziemy mogli wydzielić jedną armią po prostu latać. Tą większą armią ciśnij tą, bo ona jest zawodowa, co nie? A tą mniejszą armią ciśnij tych mobilizowanych frajerów i odbijaj mi prowincję. Więc tak, w Houston ich złapałem.
Dawaj, stack wipe'a. Kurde, jeszcze chodzą, jeszcze żyją. Do Dallas idą. Tutaj poszedł stack wipe na tych 9000 piechoty. I tu też poszedł stack wipe. Zajebiście. Ile wy macie niby brygad, co? Pokaż mi swoje. Jedną brygadę, no i chuj wam w dupę. Ta Kolumbia może mi tutaj w oczko czarną dziurę pocałować, o tak to powiem. Bo gówno mi zrobią. Podzielmy się wami na razie, wtedy żebyście działali, oblegając. Znaczy odbijając nawet. O, bunt jeszcze mi tutaj wleciał. Jest! Wielka Brytania chce sojusz. Zajebiście. I tak, oni mają -1 teraz. -1, koledzy. -1. No, na White Peace'a nie chcą na razie. Jeszcze się uważają za silnych. Ja ten bunt zaraz pójdę rozwiązać. Tutaj tylko bym zajął... Kurde, długo to prowincja się zajmuje. Jakbym ją zajął i bym poszedł rzeczywiście ten bunt rozwiązać. Tylko jeszcze bym ich pogonił wtedy. Okej, oni nawiali tutaj, oni powinni się nimi zająć. A tu nie mam przemarszu. USCA. They will not accept. Mamy minusowe do dupy relacje. O Jezu, ja tam nie przepłynę teraz. No to muszę kontynuować obleganie. Będzie trzeba, to temu USCA wypowiem wojnę, żeby przejść tam w ogóle do tego. Na kolejnym, do tej prowincji, gdzie są bunty. Ale to na razie to USA chcę przynajmniej wyjaśnić na tyle, żeby mieć z nimi spokój. Bo jeszcze takiej gwarancji super nie mam. Ha, jakbym chciał American Texas od Ameryki. Nie mają niewolników w ogóle, ale mogę od nich wziąć. To będzie zero infamii. Zajebiście. Add war goal, acquire American Texas, proceed. I no bym ten cut down to size zrobił im, bo chcę ich pieniądze koniec końców po tym wszystkim. No troszkę udało mi się zmobilizować ludności. Ja staram się ich dopaść. Dobra, dopadłem. A nawet to jest regularne oddziały, bo mają artylerię, widzę. Więc trzeba ich teraz się zjednoczyć i pogonić. Albo nawet nie musiałem się jednoczyć. Tą większą armią, albo ich pogonię z wszystkim, żeby już mieć pewność. Ale rzeczywiście to USCA trzeba wtedy zaatakować, jak oni nie chcą po prostu dać mi przejść. Mogę z nich make a puppet zrobić za 10 infamii. Czy macie jakiś sojusz z Wenezuelą i protected by USA? No to make a puppet. I zacznijmy robić claima. A ja niestety pieniądze tracę w tym momencie. Military spending muszę chwilkę, troszkę uciąć. No to zostali zestack-wipe'owani. Już całkowicie.
Dalej tutaj cisnę 9 infami, wykryli nas niestety dosyć szybko. Ja cały czas tracę dużo pieniędzy, fuck. No tak, zmniejszymy niestety defense spending na 25%. I zmniejszymy na biurokrację wydatki. Troszkę administracja nam pójdzie w dupę, co może spowodować tutaj chyba jakiś ten... O! Wait a minute! Who are you? Honduras nam się wyzwolił. Fuck. Aj! Kurna no. Olałem zbyt długo tych buntowników pieprzonych. Zabolało. Prosto w serduszko i w portfel. To dlatego tak tracę. USA chce pokój. Acquire Texas. Jeszcze nie. Add war goal. Cut down to size. To jest 13 infamii. Będę na 22 praktycznie, czyli pod kurek. Ale zrobię im to cut down to size. Pierdzielę to. Oni ponownie się całkiem nieźle zmobilizowali. I kolejnego threata mi robią niestety. Kurde, zajmij tą prowincję. Dobra. 20, 24 to odczekasz 2 dni. 26. A, dobra, jeden pies. Już zaatakujcie tak. Kurwa, dosyłają wojsko. Jak to przegram? Dobra, robię pokój z Ameryką. Robię nimi pokój. Albo... Ale kurna... Dobra, wygrałem jednak, wygrałem. O Jezus Maria. Jaki to jest roller coaster pieprzony. No a samo utrzymanie armii mi cały hajs kraju leci w tym momencie. No niestety tak bankrutuję. Ale nie pozwolę tym kurna Amerykańcom czegokolwiek u mnie tak forsować. No niestety to, że Kolumbia też zajmuje tam dosyć bogate tereny w tym Hondurasie, to mnie boli. Ej, odrzuciłem, ale to mogło być to, co chciałem. USA. Propose peace, they would not accept. Kata też nie akceptują samego. Kuźwa, oni nową jakąś armię dosyłają. Taką solidną. Ale oni właśnie padają. No co mi proponujecie? Acquire? Nie chcę tego, kuźwa, samego. Nie po to się z wami tak napierdalam do ostatniego tego, żeby takiego trusa lecieć. No szanujmy się. Dobra, i mogę już teraz wojnę na Make a Puppet. To też jest ważne, ponieważ w tym momencie nie dołączy się USA. I przejdę też szybko zająć się Kolumbią. I wtedy biorę to USCA. Za mordę. Trzy koła Kolumbii w końcu zjechane. Zajmujemy to USCA. Tutaj klepiemy Amerykanów. Dobra. Sklepani. Okej, trzeba przywrócić troszkę wydatków na biurokrację, bo troszkę się odbijam w tym momencie. Możemy tutaj zrobić, coś tutaj zmienić. Zróbmy, że Trade Union Allowed. Nie sugerujcie się tym, imigranci drodzy, że my powołaliśmy cały kraj na wojnę z USA. Sugerujcie się tym, że wygrywamy tą wojnę. A, niby 11 brygad mamy tylko z mobilizacji, czyli 30 coś koła. Kurde, gdybym walczył z samym USA, zdemobilizowałbym już kraj.
W tym momencie i samymi zawodowymi walczył. Ale jako że walczę z tym USCA, gdzie ja potrzebuję tego przemarszu, bo mnie to już ten San Salvador zabolał w tym momencie, gdzie oni mają kawę i mają dobre surowce, kawę i to gówno, to bym chętnie to chciał. Tutaj o Grecji jest jakiś kryzys, ale to wysrane w ten kryzys mam. Powiem wam, że dawno takiej wymagającej rozgrywki na start Victorii 2 nie miałem. Wojny działy się takie większe minimum od 1870 albo nawet 90 wzwyż. Tutaj jeszcze na taką skalę to ja się nie bawiłem na start. No dużo populacji straciliśmy na pewno. Mieliśmy ponad już 2 miliony na początku wojny. Chociaż to w sumie też jest kwestia utraty San Salvadoru, niestety. Jak tutaj wygląda ze Stanami? 33% mamy. Ja cały czas patrzę, czy chociaż sam cut down to size zgadzają się, bo jeżeli się zgodzą, to znaczy, że we halfway there. Dobrze, jesteśmy w połowie drogi. Zgadzają się na ucięcie w połowie wojska oraz ucięcie hajsu. Ale już zaraz ta Teksas też się zgodzą wtedy. Mówię wam, to już jest chwila. Jest! Zgodzili się na wszystko. Mamy amerykański Teksas, są ucięci w połowie. Dostajemy ich kasę. Zajebiście. Utnijmy też tym samym, czy zdemobilizujmy armię, czy w sensie tych zwykłych mieszkańców. No tutaj do 6000 to jest ucięte, ale podeślemy tą zwyczajną armię dzięki temu. Ale dzięki temu, że oni nam płacą, jesteśmy w stanie wyłączyć praktycznie, może nie wszystko, może nie wszystko. No musimy troszkę tutaj zostawić podatków, ale z dużej kwestii mogę uciąć to po prostu. Mogą być ludzie moi bogatsi dzięki Ameryce, bo oni płacą teraz nam za rzeczy. Tak samo USCA zgadza się być naszym pupetem, więc dwie rzeczy naraz robimy. Jeżeli bym chciał wam na Conquest 22 infamii, o Jezu, 22 infamii. To przez długi czas może nie być worth it. Ale to jako, że po wojnie możemy też uciąć wydatki na wojsko. I słuchajcie, kończymy bardzo krwawą wojnę, ale zwycięską i chyba może worth it? No na pewno nie dla Amerykańców, bo nasi ludzie mogą zacząć się bogacić w końcu. Oni nam opłacają edukację ludności. A ja dziękuję serdecznie za oglądanie. Ogólnie tak, mamy dwie fabryki. One coś tam działają, coś tam nie działają. Trochę przynoszą zysku, troszkę nie. Jednakże udało się. Będzie trzeba odbudować armię. Będzie trzeba troszkę znowu się wzmocnić, no bo Ameryka, mimo że straciła Teksas, jest osłabiona na 5 lat. Nie jest jeszcze skończona. O, tu w ogóle wielka Niemcy, Dania, Szwecja kontra Francja. Uuu. I Francja dostaje na pyrtkę. Ciekawa sprawa. Dziękuję za oglądanie. Na razie, cześć, pa.